edCAMP jest to autorskie wydarzenie akceleratora eduLAB, dzięki któremu pomysłodawcy rozwijają swoje kompetencje w zakresie tworzenia modeli biznesowych i modeli finansowych, a po przygotowaniu przez naszych mentorów mają szansę przedstawienia swoich koncepcji przed naszymi jurorami.
I to, co robimy, to poszukujemy pomysłów na startupy, zespołów, kompletnych zespołów, które mają pomysł na to, jak dzisiaj zdigitalizować polską i nie tylko polską edukację. W portfelu mamy kilka startupów, które odniosły sukces, ale chyba ten, który jest najbardziej widoczny i pokazuje potencjał tego obszaru, to jest Pixblocks, który dzisiaj ma 300 tysięcy użytkowników i używa go 25% polskich szkół.
Jeśli chodzi o samą współpracę, jestem mega zadowolony z tego, jak to wyglądało i czuję, że akcelerator to coś, co może nam, młodym ludziom, którzy dopiero stawiają swoje pierwsze kroki, naprawdę sporo dać. Podglądałem was, jak działacie i postanowiłem, że my także się zgłosimy.
Wiedza, którą zdobyłem, da mi lepszy start w przyszłość i pozwoli między innymi osiągnąć naszą ideę, z którą tutaj przyjechaliśmy.
Bardzo polecam edCAMP. Po prostu dla mnie super spędzony czas, świetni mentorzy, fajna atmosfera w ogóle. Czekam na kontakt z waszej strony i będę działać.